Legia Warszawa ponownie postanowiła wyłamać się spośród świetnych meczów naszych pucharowiczów. Tym razem została rozbita przez Górnika Zabrze w ligowym klasyku. To była niesamowita niedziela z Ekstraklasą. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na standardowe podsumowanie niedzielnych rywalizacji w ramach jedenastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Ze względu na to, że już dziś rozpoczyna się październikowa przerwa reprezentacyjna, obejrzeliśmy aż cztery spotkania. Na sam początek mierzyły się ze sobą ekipy, które dawno ostatnio przegrały swoje spotkanie, a więc Korona Kielce grała na wyjeździe z Jagiellonią Białystok. Następnie oglądaliśmy mecz Rakowa Częstochowa z Motorem Lublin. Lech Poznań wybrał się na spotkanie, które to w minionej kampanii dało mu bardzo wiele w kontekście walki o mistrzostwo, a więc grał przy Nowej Bukowej z G K S-em Katowice, a w hicie nie tylko dnia, ale także kolejki liderujący Górnik Zabrze podejmował Legię Warszawa. Nie zabrakło emocji, bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy od spotkania, które rozpoczęło się o godzinie dwunastej piętnaście. No jeśli ktoś wczoraj obejrzał wszystkie spotkania, to spędził przed telewizorem około dziesięciu godzin. Ja jedno ze spotkań oglądałem dopiero z odtworzenia, natomiast także dawki ekstraklasowych emocji mi nie zabrakło. A więc jeśli chodzi o Jagiellonię, która w czwartek pokonała Hamrun Spartans, wydawało się, że tylko jeden do zera, to Adrian Siemieniec udzielił wypowiedzi, która mam wrażenie, że uświadomiła wielu obserwatorów Jagiellonii Białystok, którzy od zespołu z Dumy Podlasia oczekują nie tylko zwycięstw, nie tylko fenomenalnego stylu, ale także żeby strzelali dużo bramek przeciwnikom, a nie zawsze jest to możliwe, no tym bardziej kiedy masz tak imponującą serię spotkań bez porażek. Adrian Siemieniec musiał postawić wreszcie na rotację. Było ich aż pięć, między innymi Afimico Pululu usiadł na ławce, także Oskar Pietuszewski. No jeśli chodzi o skrzydła Jagiellonii, to pojawił się Kamil Jóźwiak, w środku obrony zagrał także Andy Pelmo. No są to dwaj zawodnicy, którzy nie mogą grać w Lidze Konferencji, ponieważ nie są zgłoszeni do Europejskiego Pucharu. Po stronie Korony Kielce oczywiście bardzo smutną informacją była kontuzja Wiktora Długosza, pojawił się Stjepan Dawidowicz. Jeśli ktoś jest ciekawy szerszego komentarza na temat drużyny Jacka Zielińskiego, to odsyłam do ostatniego odcinka, który nagrałem w minionym tygodniu. Tam nieco więcej liczb, także analiza tego, co doprowadziło Koronę Kielce do czołówki tabeli, bo jednak o takiej ekipie mówiliśmy i było to poniekąd spotkanie tuż za plecami samego szczytu, ponieważ no, gdyby nie mecz Górnika z Legią Warszawa, to tutaj mam wrażenie, że mówilibyśmy o absolutnym hicie kolejki. Też troszkę pora, mam wrażenie, że ku temu nie pomogła, natomiast dla Jagiellonii Białystok absolutnie nie miało to znaczenia i od początku przystąpiła ona do zmasowanych ataków. Jeśli chodzi o Koronę, to był to raczej futbol aktywny, troszkę mam wrażenie, że więcej się spodziewałem po drużynie Jacka Zielińskiego, przede wszystkim jeśli chodzi o pierwsze minuty, natomiast Jagiellonia starała się być konkretna. Kamil Jóźwiak był takim piłkarzem, który świetnie dograł piłkę do Jesusa Imaza, a ten uderzył w poprzeczkę. Jeszcze próbował dobijać Luka Prip, który także pojawił się w wyjściowej jedenastce, także mam wrażenie, że w pierwszej części spisywał się nie najgorzej. Jeśli chodzi o drużynę gości, to była bardzo ciekawa sytuacja, kiedy to dłuższe podanie dostał Antonin Cortez, który ścigał się z Pelmo. No i był to naprawdę bardzo widowiskowy pojedynek szybkościowy. Ja się nie spodziewałem, że z takiej akcji możemy aż tak wiele emocji, tak wiele jakości wygenerować, bo tutaj jeśli chodzi o prędkość osiągniętą przez obu zawodników, była ona z pewnością bardzo wysoka. Ostatecznie Pelmo zrobił coś absolutnie zjawiskowego, kiedy piłkę wybił spod nóg hiszpańskiego napastnika Korony Kielce, który jednak w tym meczu był osamotniony, były przede wszystkim dłuższe zagrania w kierunku Antonina, ta odległość między snajperem a linią drugą w Korony Kielce, która była zdecydowanie cofnięta, co przede wszystkim odbywało się za sprawą tego, że wahadłowi byli ustawieni i skrajnie, mam wrażenie, defensywnie w tym spotkaniu była bardzo duża, nawet w okolicach trzydziestu tudzież czterdziestu metrów, także to nie mogło po prostu funkcjonować lepiej. Jeśli chodzi o Duszana Stojanowicia, to też był to piłkarz, który w pierwszej połowie defensywy Jagiellonii pilnował i mam wrażenie, że był taką postacią, dzięki któremu defensywa Jagiellonii nie dopuściła jednak snajpera Korony Kielce do wielu okazji. Właściwie była drużyna Jacka Zielińskiego nieco zamknięta. Jagiellonia rozgrywała piłkę, zagrażała przede wszystkim lewą flanką, gdzie aktywny próbował być Kamil Jóźwiak, natomiast Popow to jest taki zawodnik, który wrócił po kontuzji w barwach Korony Kielce i on na ten moment moje oczekiwania absolutnie przekroczył, jeśli chodzi o pierwszą połówkę tego spotkania. To był to zawodnik, który interweniował w sposób bardzo widowiskowy. Uger zaliczył trzy świetne interwencje już na samym początku spotkania, kiedy to nie potrafił sobie z nim poradzić były zawodnik Granady, a więc Jóźwiak. Korona Kielce dopiero po kilkunastu minutach wyszła nieco wyżej, co przełożyło się istotnie na zagrożenie. W pierwszej połowie była także groźna sytuacja, kiedy to Stjepan Dawidowicz, a więc piłkarz, który dość niespodziewanie pojawił się w wyjściowej jedenastce, popisał się fenomenalnym rajdem w tej końcowej fazie. Ograny został Pelmo, a następnie Abramowicz popisał się sporą czujnością, jeśli chodzi o młodego bramkarza Jagiellonii. To on w pierwszej połowie spisywał się naprawdę fenomenalnie. Dla Xaviera Dziekońskiego to także było spotkanie wyjątkowe, ponieważ wiemy, że w przeszłości reprezentował on dość długo barwy Jagiellonii Białystok. Już kilka tygodni temu miał o meczu z Dumą Podlasia myśleć. Bardzo poważnie został sprawdzony przed przerwą, kiedy to uderzał Jesus Imaz. Chwilę później próbował Kamil Jóźwiak, ale wreszcie Jagiellonia Białystok miała nieco szczęścia po tym, jak strzał oddał Sergio Lozano. Następnie wystąpił spory rykoszet od Konstantina Sotiriou, a wcześniej Pałesta także piłkę wybijał, więc no nie była to najlepsza akcja w wykonaniu środkowych obrońców Korony Kielce, ale jeśli chodzi o Sergio Lozano, to myślę, że jest to taki element, który zauważyliśmy u tego zawodnika, więc że on oddaje uderzenia, kiedy ma nieco więcej miejsca, nawet nie tyle w szesnastce, co przed nią. Widzieliśmy to doskonale w tej akcji i w tym przypadku pomogło szczęście, było to premierowe trafienie Lozano. W barwach Jagiellonii Białystok z pewnością bramka, która mu bardzo wiele dała właściwie w drugiej połowie. Niewiele się zmieniło w obrazie spotkania, to Jagiellonia Białystok cały czas była stroną dominującą, stwarzała sobie bardzo groźne okazje, była świetna dla Kamila Jóźwiaka, kiedy to nie najlepiej zorientował się o tym, co dzieje się wokół niego już w szesnastce i oddał uderzenie właściwie wprost Dziekońskiego. Oczywiście tej interwencji także bramkarzowi Korony bym nie odbierał, natomiast chwilę później Jagiellonia zadała kolejny cios, A więc tym razem mieliśmy do czynienia ze świetnie skoordynowaną akcją, jeśli chodzi o taki atak po obwodzie szesnastki, który widzieliśmy wielokrotnie w tym spotkaniu. W tej sytuacji może było jeszcze nieco szybsze rozegranie. Luka Peip zagrał do Lozano, a ten oddał tym razem nie uderzenie po rykoszecie, ale bardzo precyzyjne. Tym razem to była klasa w wykonaniu zawodnika, który w zeszłym sezonie strzelił tylko jedną bramkę na hiszpańskich boiskach, a tutaj w jednym meczu to pobił. Dla niego z pewnością jest to spotkanie bardzo istotne, natomiast na boisku pojawił się Oskar Pietuszewski, poniekąd skradł show, a więc było bardzo groźne uderzenie, fenomenalne z rzutu wolnego, bardzo trudne technicznie to było uderzenie do wykonania, a mimo tego piłkarz z rocznika dwa tysiące ósmego otarł się o zdobycie bramki, konkretnie piłka otarła się, a właściwie nieco bardziej odbiła się od poprzeczki bramki Dziekońskiego. Chwilę później mieliśmy sytuację, w której to Pietuszewski był faulowany przez bramkarza Korony, ale były wcześniej spalony. Oczywiście o rzucie karnym dla Jagiellonii Białystok nie mogło być mowy, ale co się odwlecze, to nie uciecze, a więc tym razem Oskar Pietuszewski przeprowadził akcję Stadiony Świata, właściwie ogrywając dwóch środkowych obrońców Korony Kielce. Najpierw Konstantino Sotiriou wkręcony, później Smolarczyk, który gonił, gonił za Pietuszewskim, ale nie potrafił go złapać i Pietuszewski zagrywa do Jesusa Imaza, który właściwie już wówczas powinien być na ławce rezerwowych, no bo był to taki kolejny występ dla piłkarza trzydziestopięcioletniego w bardzo długim wymiarze, a jednak zdołał strzelić tutaj sto czwartą bramkę. Mówił Adrian Siemieniec, że Jesus Imaz nie lubi być sadzony na ławce rezerwowych i tutaj zdołał dopiąć swego, a więc strzelił kolejną bramkę, już jedenastą w bieżącej kampanii. Do tego ma także siedem asyst we wszystkich rozgrywkach. Także dla Imaza, który został piłkarzem września, odbierał statuetkę przed tym spotkaniem. No ja nie wiem, ile takich ma już piłkarz Jagiellonii Białystok w swoim domu, ale z pewnością gablota jest bardzo okazała, jeśli chodzi o osiągnięcie indywidualne. Cały czas goni Flavio Paixão i w tym momencie jest już blisko. Są absolutnie niesamowite, no a jeśli chodzi o Pietuszewskiego, to jest to fenomenalna odpowiedź. Takie widowiskowe spotkanie na brak powołania do seniorskiej reprezentacji Polski, która zgrupowanie rozpoczyna już dziś, no i w mojej opinii nie tylko Pietuszewski, ale powiem więcej, nawet Marcel Reguła w mojej opinii z młodych piłkarzy w Ekstraklasie powinni znaleźć się w kadrze Jana Urbana, biorąc pod uwagę to, że mamy przede wszystkim spotkanie towarzyskie z Nową Zelandią, natomiast już nie o kadrze, bo na ten temat pojawi się osobny odcinek za kilka dni. Teraz o końcówce spotkania, bo Korona Kielce zdołała zadać dwa ciosy, która ogólnie w tym spotkaniu nie wyglądała najgorzej, może poza tym fragmentem pierwszej części, o którym tutaj powiedziałem, bo wówczas naprawdę dezorganizacja, jeśli chodzi niekoniecznie o defensywę, ale o próbę wyprowadzenia ataku, no bo troszkę niepoważnie to wyglądało, kiedy jedno podanie dostał Antonin, które przyjął w tak, no mówiąc wprost, drewniany sposób, że piłka mu odskoczyła na kilka metrów, następnie ją stracił. Wiem, że miał, właściwie nie był na jego plecach Stojinović, a jednak w odległości metra od niego, że mogła działać na niego jakaś presja rywala, natomiast no jest to absolutnie niepoważne, żeby w taki sposób Korona Kielce próbowała ataki wyprowadzać, natomiast w końcówce udało się to zrobić nieco bardziej efektywnie, a więc mieliśmy bardzo ciekawą sytuację, kiedy to Nikołow, właściwie faulowany przez Wdowika, zagrywa piłkę ręką, ta trafia ostatecznie do Nikodema Niskiego, który całkiem niezły meldunek zaliczył, a to mnie bardzo cieszy. Ten zagrywa wzdłuż piątego metra, następnie jest odbita od zawodnika Jagiellonii, Odbija się także od słupka i Andy Pelmo wybijają z linii bramkowej. To była fenomenalna interwencja tego zawodnika Jagiellonii Białystok, który ponownie spisał się fenomenalnie. Już tutaj mówiłem o jego fenomenalnym pojedynku z Antoninem Cortesem w pierwszej części, natomiast to jest także spore plusy w dotychczasowej przygodzie zawodnika z Madagaskaru w barwach Jagiellonii Białystok. Natomiast Korona Kielce dopięła swego po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Już w doliczonym czasie gry Konstantinos Sotiriou zdołał strzelić bramkę honorową na jeden do trzech. Jagiellonia Białystok odniosła kolejne zwycięstwo, to jest szesnasty mecz z rzędu w wykonaniu drużyny Adriana Siemieńca bez porażki. Została wówczas nowym liderem P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, to także warte tutaj powiedzenia, ponieważ drużyna Siemieńca w tym momencie spisuje się zdecydowanie najlepiej, jeśli chodzi o naszych pucharowiczów. Jeśli chodzi o Koronę Kielce, to była to pierwsza porażka od dziesięciu spotkań, natomiast drużyna tutaj po prostu mam wrażenie, że zderzyła się z wyższą jakością, także organizacja gry mogła być momentami uderzająca. W drużynie Jagiellonii, no to poza Pietuszewskim, poza Imazem, który wpisał sobie plusik na konto, mam wrażenie, że sporo także zyskał Luka Prip, który w pierwszej połowie, mimo tego, że miał kilka nieudanych zagrań, to jednak był taką postacią się wyróżniającą, do tego dołożył także asystę przy trafieniu już drugim Lozano, także z pewnością są to informacje pozytywne dla młodego szkoleniowca Jagiellonii. Inny nasz pucharowicz, który bardzo dobrze poradził sobie w czwartkowym spotkaniu przeciwko Uniwersytetowi Krajowa, więc Raków Częstochowa, zagrał z Motorem Lublin. Jeśli chodzi o wyjściowe ustawienie na to spotkanie, to Marek Papszun postanowił zaskoczyć. Na grafice mieliśmy nawet cztery cztery dwa. Ibrahima Seck był lewym obrońcą, który w pierwszej połowie wyglądał fatalnie, natomiast ogólnie było to dla niego naprawdę bardzo przyzwoite spotkanie. Tutaj po raz kolejny potwierdza się ta reguła, że jeśli zaczynasz przeciętnie, a kończysz świetnie, to jednak jest to w zdecydowanej większości oceniane pozytywnie. Ja się do tego jak najbardziej przychylam, bo tutaj Sek zyskał nie tylko uznanie, jeśli chodzi o zagrania boiskowe, ale także mam wrażenie, że sympatię wielu osób. Natomiast Marek Papszun powiedział, że była to zagrywka, aby zmylić Motor Lublin, że pracują tam świetni ludzie, co widzieliśmy chociażby na przykładzie meczu Górnika Zabrze z Motorem Lublin, bo tam trener Stolarski dał absolutny wykład taktyczny, jeśli chodzi o futbol, a w pierwszej połowie tego spotkania no było inaczej, bo Motor Lublin grał w sposób bardzo przewidywalny, zamienił się, można powiedzieć, rolą z Rakowem Częstochowa z wielu spotkań, kiedy to posiadanie piłki, które było, nie przekładało się na wiele okazji, a Raków Częstochowa był bardzo konkretny, przede wszystkim Fadiga szukał okazji do strzelenia bramki już na samym początku spotkania. Uderzył dość groźnie z dystansu, bronił strzał Brkić i teraz chciałbym przejść do tej sytuacji Seka, no bo katastrofalną stratę na własnej połowie zaliczyli piłkarze Motoru Lublin, takie podanie w poprzek bardzo nieodpowiedzialne, a Sek zachował się po prostu karykaturalnie, nie przyjął piłki, tylko kopnął ją z całej siły, wbijając ją nad nie tylko sektor gości, ale tam także chyba taki właściwie teren wydzielony dla gości V I P się znajduje na Zonda Krypto Arenie, także jeszcze mam wrażenie, że tego boiska treningowego któregoś mógł tutaj piłkarz Rakowa poszukać. Mam nadzieję, że członkowie sztabu odnaleźli futbolówkę, która naprawdę mogła zginąć. Natomiast Fadiga był takim zawodnikiem zdecydowanie się wyróżniającym w konkretnych sytuacjach Rakowa Częstochowa. Uderzał piłkę głową, ale poradził sobie z dość niegroźnym, mam wrażenie, strzałem Iwan Brkić, który w pierwszej części jednak trzymał Motor przy życiu. W pierwszej części spotkania był także strzał Pieńki, natomiast po drugiej stronie zrobiło się bardzo groźnie, kiedy to wspomniany już Sek zderzył się z Repką. Dla mnie kompletnie nieodpowiedzialne zachowanie zarówno jednego, jak i drugiego zawodnika, a następnie Fabio Ronaldo uderzył przewrotką w Kacpra Trelowskiego. Gdyby bramkarz Rakowa ręki nie wystawił, to być może mówilibyśmy o naprawdę fenomenalnej bramce, bo świetnie złożył się piłkarz Motoru Lublin, który już ma przecież na koncie trafienie na poziomie Ekstraklasy. Natomiast przed przerwą to Raków Częstochowa stworzył sobie sytuację, po której właściwie strzelił bramkę, ale jeszcze wcześniej Bruno znalazł się w centrum pola karnego, miał bardzo dobrą pozycję strzelecką, ale strzał był bardzo słaby. On został w ostatniej chwili zablokowany przez piłkarzy Motoru Lublin, jednak już chwilę później tyle szczęścia nie było dla drużyny gości, kiedy to dogrywał piłkę Tomasz Pieńko i Marek Bartosz zagrał futbolówkę ręką. Dla mnie jak najbardziej decyzja o wskazaniu na jedenastkę w tej sytuacji jest prawidłowa. Tutaj nie widzę właściwie kontrargumentów. No nie wiem, czy tutaj to, że akcja miała bardzo niską dynamikę, co ogólnie niektóre akcje w tym spotkaniu cechowało, miałoby być takim, ale Brunes pewnie podszedł do jedenastki i ją wykorzystał. Widać było uśmiech na twarzy Norwega, co jest jak najbardziej oznaką pozytywną, bo jednak jest to piłkarz z wielkimi umiejętnościami, mam wrażenie, i Rakowowi tacy piłkarze są bardzo przydatni. Druga połowa spotkania rozpoczęła się od fatalnej straty. Próbował rozegrać Karol Struski piłkę z Oskarem Repką, ale to się piłkarzom Rakowa na bardzo małej przestrzeni nie udało, a następnie Dadaszow został w ostatniej chwili przez Svarnasa zablokowany. To była fenomenalna interwencja środkowego obrońcy Rakowa Częstochowa. To był także piłkarz z meczem na plus, obok tego oczywiście Karol Struski, który zaliczył świetny występ po tym, jak niejako został z powrotem włączony przez siebie, o czym mówił Marek Papszun, do składu Rakowa Częstochowa. Natomiast to medaliki stwarzały sobie groźne sytuacje, uderzał Ibrahima Seck. W tej sytuacji było widać taką poniekąd statyczność, mogła ona naprawdę kibiców Rakowa Częstochowa rozczarowywać, natomiast chwilę później już Motor Lublin stracił bramkę po tym, jak świetnie zachował się Jonathan Braut Brunes, który dostał kapitalne podanie od Tomasza Pieńki i zachował się tak w stylu zeszłej kampanii, oddając strzał po przekątnej, bez żadnych szans był Brkić, który świetnie spisywał się w tym spotkaniu. Chwilę później Brunes próbował zrobić coś bardzo podobnego i wówczas zatrzymał go bramkarz Motoru Lublin w sposób naprawdę widowiskowy. Jeszcze w końcówce były groźne kontrataki Rakowa Częstochowa, kiedy to w słupek trafił Karol Struski po tym, jak Pieńko akcję zdynamizował. Chwilę później było bardzo przyjazne rozegranie dla Oka, kiedy to zagrywał Stratos Svarnas świetnie. Następnie Borat także popracował w akcji, Marko Bulat wyłożył do Brunesa, ale z płaskim strzałem poradził sobie bramkarz Motoru Lublin. Jeszcze w końcówce absolutną głupotą popisał się Fran Tudor, no to był taki bandycki atak na Pawła Stolarskiego, za który zawodnik, właściwie kapitan jeszcze wówczas Rakowa Częstochowa, także jest to tym bardziej nieodpowiedzialne zachowanie, obejrzał czerwoną kartkę dopiero po wideoweryfikacji. Tutaj wyglądało to tak niepozornie, jeśli chodzi o pierwszą powtórkę, ale ze zbliżenia to naprawdę wyglądało katastrofalnie, mimo tego Raków Częstochowa wygrywa spotkanie z Motorem Lublin, które na papierze jawiło się jako dość trudne. Wielu spodziewało się problemów, a w mojej opinii na boisku takie nie wystąpiły i Motor Lublin przegrywa spotkanie jak najbardziej zasłużenie. Jest to kolejny taki mecz, który raczej może rozczarowywać, jeśli chodzi o ekipę Mateusza Stolarskiego. W mojej opinii jednak, jeśli chodzi o zmianę trenera, to jej absolutnie nie powinno być mowy i zaufanie cały czas do szkoleniowca, który osiągnął fenomenalny wynik w minionej kampanii, być powinno. Podobnie sytuacja wygląda w przypadku Rafała Góraka w G K S-ie Katowice, który grał dzisiaj z Lechem Poznań Jeśli chodzi o drużynę gości, to ona w miniony czwartek bardzo wysoko pokonała drużynę Rapidu Wiedeń aż cztery do jednego. Natomiast była także smutna informacja, więc Radosław Murawski wypada do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, co najmniej ze względu na operację, którą musiał przejść. Jego uraz okazał się poważniejszy niż się wydawało. G K S Katowice rozpoczął spotkanie bardzo dobrze, tak w swoim stylu przy Nowej Bukowej. Zagrażał. Bartosz Nowak był taką postacią oczywiście. Numer jeden, która próbowała zagrozić, oddał bardzo groźne uderzenie. Poza tym także Mateusz Kowalczyk próbował zagrozić bramce Mrozka, który był czujny. Następnie kibice G K S-u Katowice zaprezentowali bardzo efektowną oprawę, która jednak przedłużyła nam pierwszą połowę aż o dwanaście minut. Natomiast mam wrażenie, że dopiero w tym doliczonym czasie gry, właściwie chwilę wcześniej, zaczęły się groźne sytuacje. Najpierw uderzał Ilja Szkurin. Ogólnie jeśli chodzi o G K S, to były takie momenty przebłysku, natomiast brakowało takiej regularnej dyspozycji w tym spotkaniu, przede wszystkim w pierwszej części. Chwilę później Lech Poznań wyszedł na prowadzenie. Filip Jagiełło zagrał do Briana Fiebemy, a ten oddał bardzo precyzyjne uderzenie z dystansu. Mam wrażenie, że zaskoczył wszystkich. Kolejna bramka tego piłkarza w bieżącej kampanii, już numer dwa. Po bardzo ważnym trafieniu z Widzewem teraz daje on trafienie na wyjeździe w meczu z G K S-em i był to oczywiście gol zwycięski, także być może będzie to taka bramka zestawiana z golem Filipa Szymczaka w minionej kampanii, kiedy to G K S pokonał Śląsk Wrocław. Przed przerwą jeszcze Lech próbował naciskać, było uderzenie Antoniego Kozubala, także dośrodkowania João Moutinho, pierwsze bardzo nieudane, a po drugim zrobiło się groźnie, kiedy to zgrywał Antonio Milić, ale do przerwy piłkarze Lecha prowadzili jeden do zera. W drugą część zdecydowanie lepiej weszli piłkarze Rafała Góraka. Dośrodkował Bartosz Nowak, były dwa strzały, po tym drugim uderzył Borja Galan, piłka trafiła w poprzeczkę bramki Bartosza Mrozka, to był taki bardzo pozytywny moment G K S-u. W kolejnych minutach tempo jednak nieco spadło po stronie Lecha, także brakowało, mam wrażenie, w wielu akcjach pomysłu na rozegranie piłki. Momentami Kolejorz uciekał się do dłuższego zagrania, ogólnie starał się piłkę kontrolować, natomiast mam wrażenie, że G K S cały czas był podpięty do prądu i tutaj myślał o zdobyciu bramki kontaktowej i czynił ku temu realne posunięcia, ale jeszcze Lech Poznań miał bardzo groźną sytuację. To była właściwie już siedemdziesiąta piąta minuta spotkania, kiedy to po bardzo sprawnym rozegraniu ataku, w którym to brało udział wielu piłkarzy Kolejorza, uderzał Leo Bengtsson, ale zrobił to w taki sposób, że skiksował i nie był nawet blisko bramki Rafała Strączka. Chciałbym tutaj przytoczyć dwie sytuacje G K S-u, po których to właściwie cudem nie było gola. Borja Galan najpierw uderza, jest podwójny rykoszet i broni Bartosz Mrozek. Do chwilę później tutaj kibice G K S-u się łapali za głowę, kiedy to były dwa strzały Galana. Najpierw zablokował Joel Pereira, a jeśli chodzi o dobitkę, no to ona miała miejsce właściwie z metra i wystrzelił piłkę Galan nad bramką, bo uderzył w sposób bardzo nieczysty, co przeszkodziło mu w oddaniu uderzenia. Tutaj G K S powinien w mojej opinii strzelić bramkę, natomiast to Lech Poznań miał jeszcze bardzo groźną sytuację w samej końcówce. Przed tym G K S też oddawał kolejne strzały, kiedy to między innymi dośrodkował Wędrychowski, wówczas zrobiło się naprawdę bardzo groźnie. Jeszcze były piłkarz Pogoni Szczecin oddał strzał z dystansu, ale on był niegroźny, a pozycja była naprawdę bardzo obiecująca i tutaj G K S jednak miał sporo pecha w tym, że Lech Poznań wywiózł z jego obiektu trzy punkty, no a jeszcze w końcówce była taka bardzo dobra sytuacja.
Dla drużyny Kolejorza najpierw fenomenalnie interweniował Strączek, a następnie Timothy Uma oddał strzał, który ponownie został wybity z bramki, tym razem z bramki drugiej i przez Arkadiusza Jędrycha, który popisał się interwencją naprawdę bardzo przyzwoitą, natomiast nie zmienia to faktu, że drużyna Rafała Góraka pozostaje w tym momencie w strefie spadkowej, a Lech Poznań dopisał do swojego dorobku bardzo cenne. Przechodzimy teraz do ostatniego spotkania, które o godzinie dwudziestej piętnaście rozpoczęło się na stadionie Górnika Zabrze przy Roosevelta i jak powiedziałem, że nie tylko był to hit dnia, ale także hit kolejki, to właściwie biorąc pod uwagę to, jak Legia Warszawa myślała o tym spotkaniu, właściwie możemy powiedzieć, że był to hit niejako porządku sezonu, bo wiemy, jak w Warszawie priorytetowo jest traktowane mistrzostwo, no i ze względu na to niejako został poświęcony czwartkowy mecz w ramach pierwszej kolejki Ligi Konferencji U E F A przeciwko tureckiemu Samsunsporowi, który to wojskowi przegrali, no i widać było tam brak piłkarzy, którzy mogli decydować o tym, aby wynik był zdecydowanie bardziej korzystny. W tym meczu oni się w wyjściowej jedenastce pojawili, a więc powiedzmy, że Edward Iordanescu wrócił do takich ustawień fabrycznych, do takiej silnej jedenastki Legii Warszawa, która zdołała przed tygodniem jeszcze ograć Pogoń Szczecin, natomiast Górnik Zabrze podchodził z pozycji lidera, niejako niespodziewanego, natomiast gra podopiecznych Michała Gaszparika jak najbardziej predestynowała ich do tego, żeby na fotelu lidera zasiadać po tym, jak znaleźli się na nim po zwycięstwie trzy do dwóch z Widzewem, także w niesamowitych okolicznościach. Było to widoczne od samego początku spotkania. Górnik Zabrze zagrał w sposób, do którego przyzwyczaił kibiców, przede wszystkim przy Roosevelta, a więc wysoko, jak przed tygodniem słabo rozpoczął pierwszą połowę spotkania z Cracovią, tak teraz na Legię Warszawa wyraźnie usiadł już na samym początku, interweniował Kacper Tobiasz po tym, jak uderzał Sondre Liseth, a wolny w środku boiska był Jarosław Kubicki. Gdyby piłka do byłego środkowego pomocnika Jagiellonii trafiła, to kto wie, jak potoczyłyby się losy tej akcji. Natomiast Tobiasz został powołany do reprezentacji Polski, czego ja jestem jak najbardziej zwolennikiem, natomiast chwilę później już litości dla Legii Warszawa nie było. Właściwie jeszcze była jedna bardzo groźna akcja Górnika, też rozegranie bardzo sprawne. Ponownie Patryk Hellebrand był takim zawodnikiem, na którego po prostu patrzyło się z uśmiechem na twarzy. Puentował akcję Ousmane Sow, który już wówczas był bardzo blisko trafienia, kiedy piłkę dokręcał, ona minimalnie minęła lewy słupek bramki Tobiasza. Legia także miała dość groźną sytuację, kiedy to Jurgen Elitim zagrywał do Noe Weishaupta, ale ten nie trafił w piłkę, tak jakby z pewnością tego chciał, też miał asekurację defensorów Górnika Zabrze, także nie było to łatwe. Piłka minęła bramkę Marcela Łubika, który właściwie był nieniepokojony w przeciwieństwie do Tobiasza, który musiał piłkę z bramki wyciągać po tym, jak fenomenalnie dograł Ousmane Sow. Naprawdę w mojej opinii jest to niedoceniana asysta w wykonaniu zawodnika Górnika Zabrze. Bardzo trudne technicznie do wykonania zagranie. Puentuje je Maksym Chłań, który zaskakuje Kacpra Tobiasza strzałem przy bliższym słupku i Górnik Zabrze jak najbardziej zasłużenie wychodzi na prowadzenie.
Bo początek był jak najbardziej piorunujący, Legia Warszawa nie umiała się odnaleźć przy Roosevelta, Górnik zadał kolejny cios, kiedy to skandalicznie zachował się Arkadiusz Reca. Ten zawodnik wcześniej zaliczył naprawdę fenomenalną interwencję. Chciałem go ogólnie w materiale pochwalić, takie coś w notatce sobie zapisałem, kiedy to interweniował w swoim sektorze boiska, no ale to co zrobił przy bramce straconej na zero do dwóch z perspektywy Legii Warszawa, to był istny kryminał, kiedy to zaspał, niejako został uprzedzony przez Ousmane'a Sowa, który popisał się taką akcją w swoim stylu, a więc walką do końca i pokonał Kacpra Tobiasza, który także z pewnością był zaskoczony zachowaniem lewego obrońcy Legii Warszawa, który ewidentnie zawinił, natomiast Sow do asysty dołożył gola i był absolutnym bohaterem Górnika Zabrze w pierwszej połowie spotkania. Jeśli chodzi o ataki Górnika, to kiedy one się pojawiały, były bardzo konkretne. Piłka szybko trafiała czy to do Sowa, czy to do Maksyma Chłania, który także kilka akcji na lewym skrzydle przeprowadził. Jeśli chodzi o Liseta, to on ponownie wykazywał się wielką walecznością. Zresztą podobnie jak mam wrażenie większość piłkarzy Górnika, ale Legia przed przerwą miała dość groźne sytuacje do tego, aby zmniejszyć rozmiar porażki, jeśli chodzi o pierwszą połowę, a więc najpierw Marcel Łubik, który właściwie był poniekąd nierozgrzany, tak sobie można zażartować, popełnił błąd, który następnie piłkarze Legii starali się wykorzystać. Świetne dogranie otrzymały Mileta Rajović, ale fenomenalną, jeszcze lepszą interwencją popisał się Jarosław Kubicki. No ona tutaj ewidentnie uchroniła drużynę przed stratą gola, bo to była akcja ratunkowa już na samej linii. Chwilę później przyzwoitą pozycję do oddania uderzenia miał Bartosz Kapustka, nie oddał jednak strzału celnego w bramkę Marcela Łubika. Piłka minęła prawy słupek i z dozą szczęścia piłkarze Michala Gaszparika w pierwszej połowie zachowali czyste konto, ale prowadzili jak najbardziej zasłużenie. Na tablicy było dwa do zera i w przerwie ten Edward Iordanescu próbował zareagować i wprowadził na boisko Kacpra Urbańskiego i Wahana Biczachciana, który w mojej opinii dał bardzo przyzwoitą zmianę, już nawet nie mówię o trafieniu. Może teraz o tym powiem, a więc kiedy już Górnik podwyższył na trzy do zera, to Legia zdołała odpowiedzieć i fenomenalnie zachował się Elitim, zgrywał piłkę Kacper Urbański i trafił Biczachcian, także mamy asystenta i strzelca, którzy się na boisku jednocześnie w przerwie pojawili, także tutaj Iordanescu możemy pochwalić, chociaż było to zdecydowanie za późno, bo musiała niemal cała połówka minąć, żeby Legia Warszawa stworzyła sobie taką sytuację. Też dość słusznie mam wrażenie, Marcin Baszczyński powiedział, że to była pierwsza tak dynamiczna akcja Legii Warszawa w drugiej części, bo poza tym było naprawdę biednie. Tu Górnik miał moim zdaniem groźniejsze sytuacje, jedną z nich na bramkę zamienił Ousmane Sow, po tym jak Matusz Kmet kilkadziesiąt sekund po wejściu popisał się fenomenalną akcją, piłka po interwencji Tobiasza trafiła jeszcze w słupek, no ale przy dobitce nowego, można powiedzieć, gwiazdora Górnika Zabrze, który strzelił już szóstą bramkę w bieżącej kampanii, nie miał bramkarz Legii Warszawa absolutnie żadnych szans i Sow ponownie strzela przede wszystkim bramki ważne. Tutaj także pojawiła się asysta i myślę, że wszyscy pamiętamy to zaangażowanie skrzydłowego Górnika Zabrze już w doliczonym czasie gry, jeszcze przed tym jak Michał Gaszparik dał mu zejść z boiska przy owacji kibiców w Zabrzu, którzy nieśli drużynę Michala Gaszparika do kolejnego zwycięstwa w bieżącej kampanii. Ostatnio był remis z Krakowem, też bardzo cenny, no bo przy Kałuży taki wynik myślę, że jest pożądany. On pozwoli po prostu Górnikowi utrzymać się na czele tabeli, a teraz po tym jak tutaj mówiłem, że Jagiellonia awansowała nam na pozycję lidera, Górnik na nią wrócił jak najbardziej w fenomenalnym stylu. Myślę, że oprawa kibiców także przystająca do poziomu tego spotkania w wykonaniu piłkarzy Michała Gaszparika, bo jeśli chodzi o Legię, była po prostu katastrofalna w większości tego spotkania. Ewentualnie był taki moment, gdzie próbowali się wojskowi przy piłce utrzymać już na początku drugiej połowy. Przypominało mi to spotkanie z Samsunsporem, gdzie taki zamek był poniekąd założony. Natomiast mam wrażenie, że tutaj Górnik Zabrze miał to pod kontrolą. Jeśli chodzi o Łubika, to on też w pewnym momencie zgłosił uraz i tutaj możemy się zastanawiać, czy był to uraz rzeczywisty. Michał Gaszparik tak w śmieszny sposób biegł po tablicę taktyczną i pojawił się taki komentarz reportera Canal Plus ze stadionu, że jeśli chodzi o kolegium sędziów, to mają być podejmowane działania ku temu, aby trenera karać żółtą kartką, kiedy wówczas organizowałby taką naradę taktyczną, bo jednak jest to zjawisko irytujące. Dla mnie jest to jak najbardziej kierunek słuszny, bo jednak powinniśmy takie sytuacje ze stadionów eliminować, natomiast pomijając fakt, że trener Górnika Zabrze czegoś takiego się dopuścił, niejako wykorzystując lukę w przepisach, naprawdę wykonują świetną robotę. Ja tutaj słowa mogę właściwie w każdym odcinku na temat Górnika takie bardzo pochlebne mówić, ale jak najbardziej są do tego w tym momencie powody, czego najlepszym przykładem było spotkanie z Legią Warszawa, która odpuściła czwartkowy mecz, aby tutaj być świetnie przygotowaną. No, na boisku wyglądała bardzo słabo, jeśli chodzi o taki meldunek jak Antoni Czolaka. No to ja nie wiem, co ten zawodnik tutaj do Legii Warszawa na razie wniósł. Rajowicz był krytykowany za niski udział w grze, poza tym, że strzelał bramki. No a Czolak na razie bramek nie strzela, mimo tego, że w meczu z Samsunsporem dostał zdecydowanie większy wymiar. Ja mam nadzieję, że ten piłkarz będzie z czasem taką coraz bardziej istotną postacią w drużynie Edwarda Iordanescu. Oczywiście pojawiły się dywagacje nawet na temat tego, jak w tym momencie wygląda posada rumuńskiego szkoleniowca. Ja tutaj absolutnie nie myślałbym o tak pochopnych ruchach, bo jednak doszło do wielu zmian, jeśli chodzi o Legię Warszawa w letnim okienku transferowym. To jest drużyna, która z pewnością będzie potrzebowała czasu, co tutaj pokazało nam to starcie z Górnikiem Zabrze, no bo tutaj taką wymówką na spotkanie z Samsunsporem była oczywiście rezerwowa jedenastka, co w mojej opinii było dość niemałym błędem. Ja o tym już powiedziałem w podsumowaniu tego czwartkowego spotkania. No a teraz niejako jest to taki gwóźdź poniekąd do trumny tego tygodnia, który naprawdę, jeśli chodzi o Warszawę, wygląda w tym momencie bardzo słabo. My sobie spójrzmy już na tabelę, jeśli chodzi o P K O Bank Polski Ekstraklasę. Górnik na czele, za nim Jagiellonia Białystok, także to są w tym momencie zespoły, które przekroczyły barierę dwudziestu jeden punktów cały czas gdzieś za plecami znajduje się Cracovia. Jeśli chodzi o takie ekipy, które w bieżącej kolejce zaliczyły postęp, no to jest to z pewnością Raków, Częstochowa, Pogoń Szczecin i Widzew Łódź, które na swoje konta dopisały kolejne punkty. Jeśli chodzi o strefę spadkową, to jest to oczywiście G X, a poza tym Piast Gliwice i Lechia Gdańsk i w takim nastroju będziemy spędzać najbliższe dwa tygodnie, ponieważ do dwunastej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy będzie trwała październikowa przerwa reprezentacyjna. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia jutro, cześć.